Z tego nie mamy raz, dwa, trzech osób nie mamy. Więc godzina 8, pozwolę sobie otworzyć 30. nadzwyczajną tym razem sesję Rady Gminy Jaworze. Uważam za otwartą. Stwierdzam, że na 15 radnych obecnych jest 12 radnych, co stanowi, że nasze obrady są prawomocne. Witam władze gminy w osobach pani wicewójt Anny Skotnickiej-Nęckiej, witam panią sekretarz Ewelinę Domagałę.
Dzień dobry.
Witam panią, dzień dobry, witam panią kierownik Dorotę Sachel-Wejster, to co widzę.
Dzień dobry.
Witam naczelnika, widziałem, że był Marcin Bednarek i Radosław Chudziec, witam i tych naczelników. I to by było to, co widzę. Jeżeli kogoś nie widzę, to bardzo przepraszam, jeżeli nie przywitałem. I przystępujemy do dzisiejszych obrad. Jak Państwo wiedzą, jest to sesja nadzwyczajna. Otrzymaliście Państwo proponowany porządek obrad. Mam pytanie, przystępujemy do drugiego punktu. Czy ktoś z władz gminy lub radnych wnosi o zmianę ustalonego porządku obrad? Nie widzę. Widzę, że Magda Krzemień chyba się też już pojawiła, także mamy 13 osób. W takim razie na 15, tak, czyli obrady i tak są prawomocne. W takim razie, jeżeli nie ma żadnych propozycji do zmian porządku obrad, przystępujemy do punktu trzeciego dzisiejszego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia kandydatury do nagrody imienia księdza Józefa Londzina. I tutaj myślę, że przewodniczący komisji Edward Podstawny parę słów powie i później będziemy mogli przystąpić do głosowania i pytania, jeżeli będą radnych. Bardzo proszę, Edward Podstawny.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Przewodniczący, dzień dobry wszystkim radnym i gościom. Ja na początku chciałbym poprosić Panią kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej o przedstawienie uzasadnienia do nominacji, a później bym ogłosił może głosowanie, jak wyszło na naszej komisji. Bardzo bym prosił panią Dorotę o przedstawienie.
Bardzo proszę pani kierownik o przedstawienie uzasadnienia.
Momencik, zaraz będę. Pani Zofia Rippel była kilkanaście lat, 12,5 roku pracownikiem Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Pozwoliłam sobie tutaj zgłosić jej kandydaturę z takim uzasadnieniem. W nawiązaniu do pisma z 19 stycznia 2019 roku Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Jaworzu ponownie przedstawia jako kandydatkę do nominacji do Nagrody Starosty Bielskiego imienia księdza Józefa Londzina panią Zofię Rippel, emerytowaną pracownicę naszej jednostki. Uzasadnienie. Pani Zofia Rippel pracowała w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Jaworzu nieprzerwanie od stycznia 2007 roku do sierpnia 2019 roku jako opiekunka, świadcząca usługi opiekuńcze w miejscu zamieszkania podopiecznych ośrodka. Wcześniej przez wiele lat wspierała nasz ośrodek, świadcząc doraźnie usługi opiekuńcze w miarę występujących potrzeb. Była osobą wyjątkowo zaangażowaną w pracę, posiadającą umiejętność łączenia ogromnej wrażliwości z niezbędną do tej pracy odpornością psychiczną, życzliwością i serdecznością. Jako pracownik była niezwykle odpowiedzialna, dyspozycyjna, była osobą, na którą nasz ośrodek mógł liczyć w każdej sytuacji, a równocześnie oddaną podopiecznym, gotową nieść im pomoc bez względu na okoliczności i występujące trudności, nie patrząc na dzień tygodnia, porę roku czy niesprzyjające warunki atmosferyczne. Poza kilkunastoletnią wzorową pracą zawodową realizowaną w jednostce organizacyjnej gminy Jaworze, nie mniej istotne jest to, że pani Zofia Rippel działa już od wielu lat na różnych polach i dziedzinach na rzecz społeczności lokalnej, aktywnie przyczyniając się do budowania naszej małej ojczyzny. Od 6 lat jest członkinią Koła Gospodyń Wiejskich nr 1 w Jaworzu, gdzie biorąc udział w konkursach i akcjach propaguje wśród dzieci i młodzieży tradycje regionalne. Jest członkiem zespołu charytatywnego przy parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Opatrzności Bożej w Jaworzu, gdzie pełni funkcję łącznika z gminną pomocą społeczną. Pracuje wolontarystycznie przy organizowaniu zbiórek i rozdzielaniu pomocy rzeczowej. Od wielu lat pomaga osobom starszym i niepełnosprawnym w codziennym życiu i w dotarciu do placówek leczniczych, rehabilitacyjnych, na Dni Seniora, spotkania wigilijne czy opłatkowe. Jest opiekunem prawnym osoby niezdolnej do samodzielnej egzystencji. Działa w apostolstwie chorych i apostolstwie dobrej śmierci, niosąc pomoc duchową osobom potrzebującym wsparcia. Doceniając wagę tej formy pomocy niesienia, tej formy niesienia pomocy innym, od wielu lat jest honorowym dawcą krwi w kole działającym przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Jaworzu. Swoją postawą, aktywnością i zaangażowaniem pociąga innych do działania, zaraża swoim optymizmem i pogodą ducha. W ocenie mojej, jak i wszystkich pracowników Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, pani Zofia jest osobą niezwykłą i zasługuje na wyróżnienie poprzez zgłoszenie do nagrody księdza Józefa Londzina.
Dziękuję pani kierownik. Proszę przewodniczący komisji.
Włączyć mikrofon, panie przewodniczący.
Przepraszam bardzo. Dziękuję pani kierownik za przedstawienie tego uzasadnienia. I teraz chciałbym podać państwu, że komisja na spotkaniu dnia 39 2021 roku zaopiniowała pozytywnie zatwierdzenie kandydatury do nagroda imienia księdza Londzina panią Zofię Rippel 6 głosami za, jednym głosem przy jednym głosie nieobecnym. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Czy są pytania w sprawie projektu tej uchwały do pana przewodniczącego? Nie widzę. Pozwolę sobie odczytać projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Jaworze z dnia 7 października 2021 roku w sprawie zatwierdzenia kandydatury do nagrody imienia księdza Józefa Londzina. Rada Gminy Jaworze uchwala co następuje. Zatwierdzić kandydaturę pani Zofii Rippel do wyróżnienia nagrodą imienia księdza Józefa Londzina. Wykonanie uchwały powierzyć wójtowi gminy Jaworze. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega podaniu do publicznej wiadomości w sposób zwyczajowo przyjęty. Przystępujemy, proszę Państwa, do głosowania. Kolejno Jan Bożek.
Jan Bożek, jestem za.
Tomasz Gwóźdź.
Tomasz Gwóźdź, jestem za.
Tomasz Jurczyk.
Tomasz Jurczyk, jestem za.
Krzysztof Kleszcz. Mikrofon proszę włączyć, Krzysztof Kleszcz. Krzysztof Kleszcz, mikrofon proszę włączyć. Oj, przyjdzie. Tak,
Krzysztof Kleszcz, jestem za.
Tak, Roman Kruczek.
Roman Kruczek, jestem za.
Magdalena Krzemień.
Magdalena Krzemień, jestem za.
Agnieszka Wantulok.
Agnieszka Wantulok, jestem za.
Dorota Mamorska.
Dorota Mamorska, jestem za.
Agnieszka Nieborak.
Agnieszka Nieborak, jestem za.
Edward Podstawny.
Edward Podstawny, jestem za.
Sławomir Tomala.
Sławek Tomala, jestem za.
Jadwiga Zabilska.
Jadwiga Zabilska, jestem za.
Zbigniew Putek, jestem za.
Stwierdzam, że na 13 radnych biorących udział w głosowaniu w dzisiejszej sesji 13 głosów za, tym samym pani Zofia Rippel została nominowaną do nagrody imienia księdza Józefa Longina. Przystępujemy do kolejnego punktu. Jest to punkt czwarty. Wydanie opinii do zmiany statutu Beskidzkiego Związku Powiatowo-Gminnego. Państwo w materiałach mailowych otrzymali uchwałę Beskidzkiego Związku Powiatowo-Gminnego. Niemniej jednak bardzo proszę o parę słów jeszcze pana naczelnika Radosława Hućca.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jak wspomniał Pan Przewodniczący, do Rady Gminy Jaworze za pośrednictwem Urzędu Gminy wpłynęła korespondencja Beskidzkiego Związku Powiatowo-Gminnego. Zgodnie z zapisami ustawowymi każdorazowa zmiana zapisów statutowych związku, w którym my jesteśmy członkiem założycielem, wymaga wydania opinii przez Radę Gminy. Państwo otrzymaliście tą uchwałę zgromadzenia w materiałach na dzisiejszą sesję. Tak pokrótce, za zadaniem tych zmian jest uregulowanie zasad w kwestii zatrzymywania się na przystankach. To jest takie główne zadanie. Państwo radni stosowną uchwałą u nas w naszej gminie takie warunki określili. Nie wszystkie gminy mają takie warunki określone, więc tutaj zgromadzenie wyszło z założenia, żeby to ujednolicić, żeby wszystkie zasady, we wszystkich gminach były takie same zasady, stąd te stosowne zapisy w regulaminie. Pozostałe zapisy są czysto porządkowe, tutaj regulują już takie kwestie związane z funkcjonowaniem przede wszystkim biura. Państwo nie wydajecie uchwały w tej sprawie, jedynie opinię. Uchwałę podejmowałoby się w przypadku, gdyby Wysoka Rada nie zgadzała się z proponowanymi zmianami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu naczelnikowi. Mam pytanie do radnych. Czy ktoś z radnych wnosi, nie zgadza się, załóżmy, z tą uchwałą Beskidzkiego Związku, a tym samym wnosi poprawki do tej uchwały? Jeżeli nie, to przegłosujemy, chyba trzeba przegłosować, tak?
Tak, bo to opinia, czyli też przegłosować.
Tak, przegłosować kolejno. Kto jest za tym, aby wysłać opinię pozytywną, czyli nie robić negatywnej opinii co do tych zmian zaproponowanych przez Beskidzki Związek. Jan Bożek.
Jan Bożek, jestem za.
Tomasz Gwóźdź.
Tomasz Gwóźdź, jestem za.
Tomasz Jurczyk.
Tomasz Jurczyk, jestem za.
Krzysztof Kleszcz.
Krzysztof Kleszcz, jestem za.
Roman Kruczek.
Roman Kruczek, jestem za.
Magdalena Krzemień.
Magdalena Krzemień, jestem za.
Agnieszka Wantulok.
Agnieszka Wantulok, jestem za.
Dorota Mamorska.
Dorota Mamorska, jestem za.
Agnieszka Nieborak.
Agnieszka Nieborak, jestem za.
Edward Podstawny.
Edward Podstawny, jestem za.
Sławomir Tomala.
Sławek Tomala, jestem za.
Jadwiga Zabilska.
Jadwiga Zabilska, jestem za.
I Zbigniew Putek, jestem za. Proszę Państwa, tym samym wyczerpaliśmy porządek dzisiejszych obrad. Chciałem podziękować wszystkim radnym za punktualne przybycie i wzięcie udziału w dzisiejszej sesji. Życzę dużo zdrowia i do zobaczenia na normalnej sesji, którą planujemy końcem miesiąca. Tym samym przystępujemy do punktu piątego. Zakończenie obrad. Uważam 30. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Jaworze za zamkniętą.
Dziękujemy. Również zdrowia życzymy przewodniczącemu.
Bardzo do widzenia, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.